No cześć, cześć. A nasz kochany Rafał stwierdził, że nie ma Zielonego Ładu. Słuchajcie, ja zgłupiałem, bo Unia
Warszawy. Zielony Ład niszczy polskie gospodarstwa rolne.
Nie ma Zielonego Ładu.
Nie ma Zielonego Ładu.
Już nie.
Teraz Karol Nawrocki.
Nie ma Zielonego Ładu. No.
Unia Europejska mówi, że jest ten Zielony Ład. Ursula von der Leyen mówi, że też jest ten Zielony Ład. Rafał mówi, że nie ma Zielonego Ładu. Słuchajcie, ale taki raport wypłynął, tak? Raport, który chwali Unię Europejską za cel klimatyczny, który zostanie osiągnięty w 2030 roku. Oczywiście nie Polskę chwali, nie Polskę, ale już wam tutaj przeczytam. Komisja Europejska <laughs> podaje, że Unia jest na dobrej drodze do zrealizowania celu klimatycznego na rok 2030 rok. Do osiągnięcia 55% brakuje tylko jednego punktu procentowego. Do takich wniosków Unia doszła po ocenie zaktualizowanych planów państw na rzecz energii i klimatu. Tak. Co najciekawsze, słuchajcie, przy tych zaktualizowanych tych planów, które miały wpłynąć do Brukseli, słuchajcie, Polska, Belgia i Estonia nie wysłały takich planów. Tak, my nie wysłaliśmy, ale to słuchajcie, nic się nie dzieje. To nic się nie dzieje, bo to jak nie wyślesz takiego planu, to ewentualnie jedynie po prostu zrujnują cię finansowo. To tylko tyle, nic więcej się nic nie dzieje, słuchajcie. Generalnie Polacy my będziemy, jak nie wyślemy tego planu i nie weźmiemy się za Zielony Ład, to będziemy płacili tyle za prąd, paliwo, że w zimę w sandałach będzie się <laughs> chodzić, także to, ale nic się nie dzieje, nie wysyłajmy tego. Po terminie zrobiła to Słowacja, długo, długo po terminie, więc już Urszulka bardziej się uśmiechnęła, dobrze. A słuchajcie, o co chodzi z tym 55% jednego punktu brakuje procentowego? O to chodzi, że oni sobie osiągnęli, taki cel założyli, że w 1999 roku było największe, że tak powiem, wytwarzanie CO2 do atmosfery, tak?
Dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Tych szkodliwych gazów, więc założyli sobie, że do 2030 roku obniżą to o 55% aż. I teraz będzie tylko 45%. No to bardzo ładny cel, słuchajcie, już nie widzisz, czym oddychasz, także tak to widzisz, czym oddychasz, te pyłki, to wszystko, a tak to nie widzisz, czym oddychasz. Także, no to także, ale Rafał twierdzi, że nie ma Zielonego Ładu. No widzicie, no, słowo za słowo, słuchajcie. A wiecie, że tak się zdarzyło, że pan Grzegorz Braun poparł Karolka Nawrockiego, <laughs> słuchajcie.
Kilkadziesiąt godzin oddam głos na Nawrockiego. Pójdę do obwodowej komisji wyborczej, oddam głos ważny i postawię krzyżyk przy nazwisku Nawrocki.
No dziwnie tak się zrobiło, nie? Tak się zrobiło dziwnie. A jeszcze dziwniej się zrobiło, słuchajcie, jak czytam niektóre komentarze i ktoś do mnie mówi, znaczy pisze do mnie.
Kocham cię za twoją dykcję. Oczywiście żartobliwie, nie? Bo wiecie, ja mówię jak ja mówię, nie? I ktoś pisze, no kocham cię za twoją dykcję i tam w ogóle, jaką ty masz niesamowitą dykcję, weź to popraw i w ogóle. Ja nie będę nic poprawiał. Ja jestem z Pragi. Ja się cieszę, że ja w ogóle mówię. W tamtych czasach, jak ja byłem wychowywany na podwórkach mały, biegałem gnojek, to 98% populacji praskiej chodziło pijanych, no. Ludzie, no. No pani, oni nie mówili, tylko bełkotali. Ja się cieszę, że ja normalnie mówię, to dzięki jeszcze rodzicom. Mnie czasem z podwórka zabrali i po prostu porozmawiali ze mną, no. A wy mi mówicie, że ja mam taką dykcję, nie inną. Ja się nie wychowywałem w takich domach jak wy. Ja podwórko, walczyłem na podwórku, w ustawkach. <laughs> O Jezu. To nie jest popieranie. Ja tylko mówię, jak było, no. Jakie to były czasy kiedyś. Także wy to... Dykcja, dykcja. Ja mówię, ja cieszę się, że ja mówię i to jeszcze logicznie w miarę. Kurde, naprawdę, no ja jestem sam z siebie dumny. Wy tego pewnie nie znacie, bo was są wszyscy dumni, a ja jestem sam z siebie dumny, tak? Niestety. Dobra, słuchajcie, chciałem wam tutaj o tych celach klimatycznych tylko powiedzieć, bo wydaje mi się, że to jest ważny temat. No jak można powiedzieć, że nie ma Zielonego Ładu, że coś tam, jakieś takie pierdółki. Słuchajcie, no jest i do tego jeszcze ważnych jakichś tam planów nie złożyliśmy jako Polska i to się odbije na nas. To się odbije na nas w rachunkach elektrycznych, za prąd elektryczny. Pewnie zaraz paliwie, ale fajnie obniżyło się paliwko, co? Robią tak jak PiS zrobił, nie? Przed wyborami, że teraz będzie paliwo jednak jak premier, ale mało brakuje, żeby tak jak premier, bo u mnie na stacji było za 5 chyba, 5,80, ale wcześniej tankowałem, kiedy, jakoś tak, nie jakoś bardzo dawno, za 5,79, słuchajcie, też tankowałem, naprawdę. I to ja mówię, zaraz na 5,15 obniżą, no i wtedy premier wyjdzie, powie, mówiłem, że się da, mówiłem. <laughs> I koniec, no. Szachmat by był, no. Ale nie zrobią tego, a szkoda, mogliby, nawet na chwilę, nie? A co by, ile tam by stracili tam? A co nie dokładają, do tego nie dokładają tam. By dużo nie stracili, no także. <laughs> Słuchajcie, dobra, bardzo was dziękuję, że mnie oglądacie, słuchajcie. Dawajcie suby, łapki w górę, kurde. I uśmiechnijcie ich tam. Jest, no, ja właśnie taką dykcję mam. Uśmiechnijcie się, słuchajcie, tak trzeba, no. Z uśmiechem, no. A co do tej dykcji, poprawię to. Nie wiem jeszcze jak. Jakieś ćwiczenia będę robił logopedyczne. Jakie to jest trudne słowo. Logopedyczne. No, będę. Tutaj się robi językiem, ustami. Jak, słuchajcie. Dobra, trzymajcie się, do jutra.